Kelvin, co ty odwalasz? Co ty wąchasz to radio? Oni spadli z nieba. Co to jest do diabła? Witajcie, witam was na piątym odcinku z serii Sons of the Forest, przygody na wyspie. Jesteście na kanale Maniek Movie. Zbieramy się stąd. No, widzę, że tutaj wędrują sobie kanibale. Gdzie mieliśmy się udać w tym odcinku? Aha, do tego bunkra. Jakiś nowy znacznik na mapie? Widzicie to? Dobra, najpierw bunkier. Zobaczymy, co tam będzie. No już niedaleko. Prawie jesteśmy. Zobaczymy, co tu jest. Dobra, pakujemy się do środka. Dobra, wyjmijmy sobie zapalniczkę. Halo, halo! Czy ktoś tu jest? No, mamy tu światło na środku, możemy zgasić. Halo! Jest tu ktoś? Mamy żarówki, baterie. O! Mamy drukarkę 3D. No, wydrukujemy sobie piersiówkę. Dobra, jeszcze mamy tusz. Strzały, jak najbardziej. Dobra. Mamy jeszcze trochę miejsca. Sanie, dobra. Drukują nam się sanki. Tusz się skończył, tak? Podróżowanie po światach równoległych. Napisał Tim LeBlanc. Co sobie drukniemy? Maskę? Znajdę cię. Znajdę i zabiję. Dobra, na razie schowaj to. Lina z kotwiczką, siatka techniczna. To jest chyba do wykonania tego pancerza technicznego. Dobra, zróbmy sobie to. Skoro mamy jeszcze możliwość taką.
Załóżmy go sobie od razu. Idziemy stąd. Aha, tajny agent nas odnalazł. Dobra. Może znaczek tutaj. Zobaczmy. I tam też jest jaskinia. Kurczę, no tyle jaskiń tutaj jest. Ale przydałoby się latarkę znaleźć. Pamiętam, że na pewno przy którymś z ciał jest ta latarka. Czeka nas kawał drogi. Calvin, nadążasz? Kolega nam się kręci. Dobra, nie będziemy go prowokować. Dobra. Tutaj niedaleko to ciało jest. Dobra, udamy się na dróżkę. No już nam zaczyna piszczyć GPS. Gdzieś tu powinien być. Aha, czyli tu jest. Odciąłem linę. Czyli ktoś go powiesił. No chodź. Wynocha. Latarka. Nareszcie mamy latarkę. Dobra. O, jest Calvin. Calvin, uważaj, bo tutaj grasuje jeszcze bandyta. Dobra, spaduwa. Spaduwa, spaduwa. Ten obrazek na mapie mnie ciekawi. Tutaj na wprost, widzicie? Ten biały. Obstawiam, że to jest pewnie z najnowszej aktualizacji obrazek. Znaczy obrazek. Miejsca na mapie. Ponieważ tego wcześniej nie było. Zobaczmy, co tam jest. Tu. O. Skoro już tu jesteśmy, to może sprawdźmy, co jest tutaj jeszcze. O, muzyka gra. Dobra, Calvin, będzie wiksa, chodź. Kalwiniasty, kalwiniasty, słuchaj, słuchaj, słuchaj mnie. Zdobądź dla mnie radio i będziesz za mną news. Zabawmy się. No Calvin, co ty, włączyłeś muzykę?
Kelvin, co ty odwalasz? Co ty wąchasz to radio? Cały las już wie, że tu jesteśmy. Nadążasz, Kelvin? Dobra. Co to jest? Kurde, to bydle. Kurde, dwa pancerze od razu mi zdjąłeś? Do tej muzyki, Kelvin, przygrywaj. Kelvin, uciekaj! Zostaw go. Gdzie ta dzida poleciała? Poczekaj. Poczekaj, bo nie jestem uzbrojony. Kurde, patykiem może nie. O! Ale ładnie grają chłopaki, nie? Dobra, Kelvin, słuchaj, wstawaj szybko. Bierz to radio i lecimy. Kelvin. Gdzie jest radio? Kelvin, ja cię zatłukę normalnie. Gdzie wyrzuciłeś to radio? Kurna, ty gnoju śmierdzący. Maczetą przez las, kurde, wytniemy sobie drogę. Kelvin. Kelvin, chodź tu. Kelvin, chodź tu. Gdzie ty tam utknąłeś? Czego ty się boisz? Kurna, Kelvin, jak ty tam wpadłeś tam z rozpędu do tej wioski do nich, to jak ja mam cię teraz ratować? Nie, ty pobiegłeś sobie gdzieś. Dobra, spoko, jak żyjesz, to spoko. Mam nadzieję, że wszystko z tobą w porządku. Dobra, nara wyciruchy. Już prawie jesteśmy przy tym miejscu. Czyli mamy aparat z tlenem, mamy latarkę, mamy nową siekierę, mamy paralizator. No to już zaczynamy coś już tam mniej więcej osiągać, że tak powiem. No a teraz trzeba wrócić do domu i przygotować się może na nastanie jesieni, a potem przeżycie zimy. Uuu, zmęczony. Kelvin. Kurde, mam nadzieję, że oni cię nie zabili, bo jak cię zabili, to normalnie trzeba będzie Wysadzić tą całą wyspę w piździec. Ach, zmęczony. Kelvin, Kelvin, Kelvin. Czy ty mnie gonisz, czy tam stoisz? Czego się tam drzesz? Czego drzesz? Cicho. Tu jest to miejsce. Co my tu mamy? Wiewióra biega. O! Tubylców tu mamy zaznaczonych. No i co to jest? Dlaczego to jest zaznaczone na mapie? Ale macie dużą wioskę. Kurna. Jak to ładnie. Sam raz, żeby to popsuć. Jestem waszym koszmarem sennym. Kurna, co ty taki... Dobra, jednego z waszych zabiłem. Może trzeba odpuścić. Albo tym bardziej mnie zabić, co? O, bluza z kapturem. W sam raz, na zimne dni dla Kelvina. O, ta nie chce walczyć. A ty zaatakujesz? Plandeka. Zaatakujesz mnie? Nie wiem czy... A, czyli zaatakujesz. Dobra, dawaj, chodź. Skoro chciałeś mnie zaatakować, to przypłaciłeś to życiem. Niestety. Przykro mi. Ale ze mną nie ma żartów. Nie ma żartów, powiedziałem. Ajajajajaj. Mamy leki, mamy. Kurde, mamy radio. Gdzie jest Kelvin? Co tu mamy? Mamy leki. Kurczę, i solar. Nie możemy go wziąć już. Czemu to jest zaznaczone? Co to jest? O kurde!
Wow! Ale ekstra! Ale super! Ej, to jest majstersztyk. To mi się bardzo podoba. Czyli to doszło do nowej aktualizacji. O, Kelvin, zobacz, co mam. Siadaj na drugi i pojeździmy po tej wiosce trochę. Calvin! Calvin! Tu jestem, patrz na mnie. Fajne, nie? No, też mi się podoba. Co to znaczy? Można dwa wziąć? Kelvin, wsiadaj. Ładuj się na to i dawaj, odjeżdżamy. Podróżuję teraz właśnie do swojej bazy. Na drugą stronę wyspy, więc ta wyprawa trochę potrwa. Ale może nauczę się tym jeździć? Łogień! Kurna, łogień. La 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 la. Uważam, że to wspaniały środek transportu. Szczególnie jak ma się tak daleko bazę. Tędy, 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 tędy. Musimy przejść bezpiecznie przez wodę z nim. Dobra. Nazywa się Knight 5. No już mnie nie ma. Cześć. Czy zbadamy to miejsce? Czy olejemy sprawę? Teraz to chyba musimy. Chcesz się pobić? To dawaj. Muszę jechać, pa! Dobry. Czy ja właśnie najechałem na żółwia? Przepraszam, panie żółwiu. Już odjeżdżam. Ile fabryka dała? O Boże. O. Na razie. No, chyba zaraz będziemy na naszym polu.
To ja rozumiem, jak tu jest mało drzew. Można jechać. O! Polegor. Oni spadli z nieba. Co to jest do diabła? Co to jest? Co to jest? No to, że się schowałeś, to ja widziałem, ale to było coś na niebie. Nie ma? Zniknęło? Wy z nieba spadliście, prawda? Kurna, spadaj. Nie mam czasu. Jadę do domu. Jadę do Virginiki. Takie to było zabawne. Ciekawe, jak ty byś jechał. La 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 la. Tędy do góry. Hopsa. Ciekawe, jak tam ogród. Gdzie trzeba podlać pewnie zaraz. Virginia. Jesteś w domu? Przyjechał pan domu. Halo? Kurna. Muszę otworzyć. O! Ecie! Ecie! Jestem! Ecie! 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 Cześć! Cześć, Ecie! Uuu, zajęłaś się ogrodem, jak mnie nie było, co? Kurczę, ładnie tutaj urządziłaś. Jednak jak kobieca ręka, to kobieca ręka. Dałbym ci GPS, żeby wiedzieć, gdzie jesteś. Masz gnata. Skoro można ci to dać. Mam nadzieję, że będziesz strzelać w oponentów. Dobra, no to super. Dogadani. To wspaniałym akcentem chciałbym was pożegnać i zaprosić na następne odcinki, w których będziemy budować naszą wspaniałą bazę. Ponieważ zbliża się jesień, musimy jak najszybciej się wybudować. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnych odcinkach. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentarzy. Trzymajcie się ciepło, cześć!